Część piąta. Techniki uzdrowienia siebie. Dłonie światła. Leczący dotyk obecności. Twoje dłonie nie są tylko fizyczne. Mają pamięć stworzenia. Mają linie, które pamiętają wszechświat. Połóż dłonie na swoim ciele, tam gdzie czujesz chłód, napięcie lub pustkę. Nie masuj, nie naprawiaj, tylko dotknij. Uczyń z dłoni dwóch świadków obecności. Zamknij oczy. Oddychaj powoli. Wyobraź sobie, że z dłoni wypływa światło, nie kolorowe, ale pierwotne. Niech będzie bez kształtu, bez zamiaru. To światło pamięci, nie działania. Dłonie wiedzą, jak być blisko bez przemocy, jak ogrzać ciało, które się zamknęło, jak powiedzieć, nie jesteś sam. Wystarczy być z dotykiem, nie dla dotyku. Tak właśnie leczą istoty światła, nie ingerując. One tylko przypominają i ty możesz. Działanie końcowe. Moje dłonie pamiętają światło. Moje ciało ufa ich obecności. Leczę przez bycie. Technika oddech spiralny, uwalnianie pamięci cienia. Są miejsca w duszy, gdzie światło się jeszcze nie dostało, nie dlatego, że zapomniało, ale dlatego, że czekało na ciebie. Zamknij oczy. Zrób spokojny wdech, aż poczujesz brzuch i serce. Teraz wydech. Nie w linii, ale w spirali. Wyobraź sobie, że twój oddech wiruje wokół serca, brzucha, gardła. Kręci się, jak światło schodzące po spirali z nieba. Tam, gdzie schował się cień, niech oddech wiruje dłużej. Niech go nie wypędza, lecz ogarnia. Oddech nie ma walczyć. On ma pamiętać cię sprzed bólu. Spiralny oddech to ruch przypomnienia. Jestem tu. Nadal jestem. I wybieram światło. Nie musisz wiedzieć, co uzdrawiasz. Wystarczy, że wirujesz oddechem, a nie lękiem. To technika, której używają dusze z szóstego wymiaru. Oczyszczają nie słowem, lecz rytmem istnienia. A teraz ty. Działania końcowe. Mój oddech pamięta moją prawdziwą formę. Kręci się wokół światła, nie wokół bólu. Oczyszczam się z miłością.